Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie informacyjnym, który po prostu będzie takim podsumowaniem tego roku i szybkim omówieniem moich planów na przyszły rok. Okej, basically zacznijmy od tego, że ten rok był dziwny. Był po prostu strasznie dziwny. Zaczął się chyba moim najgorszym mentalnie epizodem ever, ale po tym wszystko zaczęło powoli wracać do normy i stawać się lepszym. Udało mi się skończyć szkołę, zdać maturę, a z tym pozbyć się mojego największego źródła stresu. Jednak to, co jest najważniejsze, to udało mi się w końcu ogarnąć siebie jako osobę i po prostu żyć tak, jak w końcu czuję się komfortowo. Czy czuję się idealnie? Nie. Ale czy czuję się ze sobą najlepiej, jak na ten moment mogę? Zdecydowanie tak. I dla tych, co nie wiedzą, moja identyfikacja była dla mnie ogromnym problemem przez środowisko, w jakim dane mi było dorastać, ale też przez wieczny konflikt zewnętrzny. O tym był film w czerwcu i nie chcę się za bardzo rozgadywać na ten temat, ale chodzi o moją identyfikację płciową. Ale jak to możliwe, ja mogę się identyfikować inaczej niż jako facet? Anyway, stanęło na tym, że jestem non-binary gender fluid i czuję się dosłownie jak wszystko i nic naraz. No i też dla tych, co nie zauważyli, zawsze używam gender neutral słów, bo tak jest mi najwygodniej. Jeśli używam jakiś gender form, to znaczy, że albo mi to wisi, albo nie mam pomysłu na lepsze słowo. Bo spoiler, czasami mam na to wyjebane. Jeśli ktoś nie wie, jak się do mnie zwracać, najczęściej zwraca się do mnie jak do faceta, bo well, głos wskazuje na jedno, twarz może też. Anyway, jeśli chcecie się gimnastykować, to mówcie do mnie gender neutral formami, a jeśli nie, to nie obrażę się. W każdym razie po ogarnięciu tego, kim faktycznie jestem, moje życie zaczęło się w końcu tak na poważnie układać. W tym roku wyszła też bardzo ważna dla mnie gra, czyli Splatoon trójka, a z tą grą zaczęła się dla mnie nowa, ważna era, czyli granie competitive. Tak, gram turnieje w Splatoon trójce, mam nawet team, który prawie się rozpadł, ale dalej się trzyma i 2023 będzie wielkim rokiem i dla mnie, i mojego teamu, jeśli chodzi o competitive. Razem z wejściem w scenę kompetytywną udało mi się poznać kilku nowych przyjaciół i, co najważniejsze, moją nową dziewczynę. W tym roku jeszcze zaczęły i skończyły się moje studia, bo <laughs> to nie było dla mnie, więc studia sobie na jakiś czas odpuszczam, żeby dalej się nie niszczyć mentalnie. W każdym razie rok kończy całkiem dobrze, mimo że zapowiadał się okropnie. Ale dobra, przejdźmy teraz do tego, co jest dla każdego najważniejsze, czyli moje plany na przyszły rok, a tych trochę mam.
Mój najważniejszy plan to znaleźć sobie pracę, więc to ograniczy trochę mój czas, jaki mogę poświęcać na nagrywanie filmów. Dlatego też, żeby utrzymać jakąś regularność, chcę wprowadzić upload schedule, który widzicie teraz na ekranie, bo nie mam jeszcze perfekcyjnego planu na to. Ogólnie to chcę pokończyć wszystkie aktywne serie, jakie mam teraz, zanim zajmę się jakąkolwiek nową. I niestety muszę anulować moją serię ze Splatoona 2, bo bardzo nie chce mi się grać w tę grę. Żyję teraz tylko i wyłącznie trójką i wracanie do dwójki będzie dziwne i bolesne. Poza tym czaję się na mnóstwo gier w przyszłym roku. Remake Yakuzy Ishin, Tears of the Kingdom, Pikmin 4 i parę moich innych planów, które na pewno wam się spodobają. Więc jest co robić. Co do streamów, nie chcę tutaj robić regularności jeszcze, ale myślę, że za niedługo jakaś się pojawi. No i to są moje plany na przyszły rok. Sporo z nich nie mogę jeszcze zdradzić, ale dowiecie się o nich wystarczająco szybko. No to jest trochę dziwne. Zanim jeszcze skończymy, hej wszystkim, tak, to ja. Chcę ten film zakończyć czymś specjalnym, bo jakby nie patrzeć, był to dla mnie też specjalny rok i dobrze się czuję, kończąc ten rok. I wiem, że nie dostaliście żadnego specjalu na 420 subów, za co bardzo wam dziękuję. Więc hej, uznajmy, że to będzie nasz special. I ogólnie plan na ten film był taki, żeby całość nagrać do kamery, ale jak widzicie, mam troszeczkę problemy z tym, bo wzrok mi wędruje dosłownie we wszystkie strony, jakie się tylko da. Nie potrafię się skupić na patrzeniu centralnie się w kamerę, plus mam też tyle notatek, że ciężko mi było po prostu zapamiętać to bez czytania ich. Więc jeśli chodzi o moje wystąpienia przed kamerą, to będą one, myślę, rzadkie, ale będą. Więc ej, nie przyzwyczajcie się, tym bardziej, że nie mam w ogóle w planach robienia czegoś takiego na streamach, bo na streamach moja kontrola nad tym, co wypuszczam, jest minimalna. A ja lubię mieć kontrolę nad tym, co wrzucam, bo po pierwsze mogę robić to, albo to, Basically wiecie, o co mi chodzi, po prostu well, mogę sobie tutaj po prostu troszeczkę powycinać tego, co po prostu nie chcę i co <laughs> często robię, bo ja po prostu mam już taką osobowość perfekcjonisty, do czego mi i tak daleko brakuje, ale ja, wiecie, o co chodzi. So yeah, sorry, że cały film taki nie był, ale że tak powiem, za bardzo się jeszcze stresuję, żeby calutki film tak zrobić. Ale też z drugiej strony chcę się troszeczkę wypchnąć z mojego comfort zone i robię to właśnie w tym momencie i o, patrząc na to, ile prób mi zajęło ogarnięcie tego, to łatwo nie było. W każdym razie zastanawiam się też, czy fajnym pomysłem byłoby zrobić po prostu Q&A w takim właśnie formacie, że ja tutaj siedzę i po prostu odpowiadam na pytania, tylko że też pytanie tylko, czy wpadałyby, well, pytania. Po prostu jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzach albo na Discordzie, do którego macie <laughs> link na dole w opisie. A więc tak się to robi. Tyle dziwne uczucie. Albo można zrobić post w karcie społeczności? To też jest jakaś myśl. Nie wiem które, ale któryś jeszcze wybiorę i jakoś was poinformuję, że jakieś Q&A chcę zrobić. No nic, do tego jeszcze wrócimy, a ja na ten moment się z wami żegnam po tym troszeczkę dłuższym niż było planowany filmie informacyjnym, ale może się jeszcze w takim formacie zobaczymy. Nie wiem, jakby to już był taki pierwszy krok i wydaje mi się, że teraz może być tylko mi łatwiej z tym. Who knows, mam nadzieję, że taka niespodzianka się wam podoba, bo to był pomysł, na który się właściwie czaję od dłuższego czasu i w końcu mam, że tak powiem, odwagę to zrobić i more or less wyszło. I w sumie nie wyszło to tak, jak było oryginalnie planowane, ale hej, przynajmniej wyszło. No nic, mam nadzieję, że dla was ten rok był dobry i następny będzie jeszcze lepszy. Na razie wszystkim. Bye bye.